Jak długo na Wawelu bije Zygmunta dzwon, tak długo niechaj żyją wszyscy, co tutaj są. Używaj póki możesz, dopóki humor masz. Nie pijaj zimnej wody, a będziesz zuch i chwat.
No cóż, szkołę podstawową wspominam bardzo ciepło. Przypominam sobie nauczycieli, pierwszych moich nauczycieli. To była pani Chylińska. Uczyła mnie w klasach właśnie 1-3. Bardzo mi dobrze nauka szła. Pamiętam, że na każdym świadectwie była taka uwaga, bardzo zdolna, bardzo zdolna.
Ta salatera, tam Michał, to zawsze było czubato chyba dla wszystkich klas. A ona tam jakieś, jak tam nosili kiedyś, może jakieś, już nie pamiętam, czy kwiatki. Nie, może jakieś kwiatki. I ona co rok, co rok, a ona uczyła języka rosyjskiego nas.
Aha.
Dzieci na wsi kiedyś przychodzili ze szkoły, rozbierali się, przebierali, mieli zajęcie, to nie dzisiaj, że w telefonie siedzą.
W sumie nie lubiałam siedzieć w domu, zawsze szłam z tatusiem gdzieś tam obrządzić, coś tam na polu zrobić, a raczej w domu to nie. No a później już jak wyszłam za mąż i tutaj, no to było duży dom, dużo sprzątania. Nie było porównania tego, co kiedyś, a dziś, no bo jak się miało dwa mieszkanka czy trzy, a dzisiaj to jest 7 z 8. Dzisiaj to parkiety, to terakoty, a kiedyś podłoga była niemalowana, trzeba było szczotką ryżową ją szorować i szmato ścierać.
Na kolanach. Odrobiało się lekcje i też były zajęcia. Rodzice wysyłali krówki paść, czasem jakieś snopki ustawiać przy żniwie, coś takiego.
U nas właśnie nie była rodzina rolnicza, to tylko się śpieszyła, kto pracował, to się śpieszył, wstawało się o godzinie 6 rano. Już wtedy w 66 roku to już jakaś tam bajeczka leciała, pamiętam, gąska Balbinka <laughs> była.
Balbinka.
Tak, była jedna bajeczka zaraz po dzienniku, na Dobranocka albo Jacek i Agatka było, no i tak.
Z mojego dzieciństwa pamiętam targi, to było 20 kilometrów od nas w Brańsku. No, na tych targach można było kupić od prosiaka do konia, krowy czy cielaka, no i różne rzeczy, takie jak buty, ubranie.
Najbliższe targi to były tam w Ciechanowcu, w Brańsku.
Z początku to były tam zakupy na targach. Wszystko można było sobie wybrać. Poza tym no później to już bazar w Warszawie <laughs> Różyckiego. I tam trzeba pociąg jechało. Wędlinę się jeździło trochę do stolicy, bo u nas tylko było tak rzucone trochę.
Była wielka uciecha, jak mama wzięła na zakupy, jechaliśmy do Mazowiecka i coś tam kupiła. Po powrotnej drodze jadło się, orężatki się wypiło i się cieszyło tym, co rodzice kupili.
Żniwa pamiętam jeszcze kosą. Potrafiłam zebrać snopek, zrobić pas i związać. Jakie było zadowolenie, jak weszły żniwiarki.
No moje wspomnienia ze żniw to są lata 60. Już chodziłam do podstawówki, jeździłam z tatusiem i z mamusią na pole wozem drabiniastym. Tak, konik prowadził wóz drabiniasty. Tatuś zawsze brał kosę, a mamusia taki tobołek. Zawsze nas to interesowało, co w tym tobołku może być. Ten zagonek jak skosimy, no to będzie pod obiadek. Tak. Drugi zagonek jedziemy do domu. No trzeba było szybko pracować. Tatuś kosił, mamusia zbierała sierpem, a ja robiłam paski tak zwane, żeby związać. Pod dziesiątkiem siadaliśmy, mamusia wyciągała mięso robione w słoiku, w takiej galaretce i chleb razowy.
Krawcowe jeszcze są i cieśla się znajdzie, a już kowalów to ciężko nie ma. <laughs> Kowala to chyba nie znajdzie.
Koni nie ma, to nie ma kowala.
Zegarmistrz to może jeszcze gdzieś się znajdzie, szewc.
Do tych ginących zawodów, Kazia, nie powiedziałeś jeszcze szynkarza. Przecież kiedyś było tych szynków w miejscowościach, tak jak u nas w Jabłoni, 4 chyba. Czyś ty, chłopie, oszalał? Czy ty nie masz rozumu? Karczma stoi przy drodze, a ty idziesz do domu?
Kiedyś w każdej wsi był kowal, muzykant, swój kowal, swój muzykant. Jak trzeba było zabawę, to chłopcy zrobili w 5 minut, bo muzykanta przyprowadzili i była potańcówka.
W niedzielę po południu, po obiedzie, wszyscy się schodzili, tam było dość sporo ławek, dorośli siadali na ławkach, sobie tam dyskutowali, a dzieci, czy mniejsze, czy większe, wszyscy razem się bawili i to było naprawdę takie zjednoczenie ludzi.
Chłopcy się tam zjeżdżali do dziewczyn. No i co? Krzyknęli tam, słuchajcie, pobawimy się. I jechali, mieliśmy takiego muzykanta w sąsiedniej wsi, zapomniałam, jak on się nazywa, a Bogusza. I Bogusza przywozili, Bogusz grał nam na harmośce, a na tym placu to była zabawa pod gruszą. I obstawiali tak dookoła to miejsce ławkami, tam se te starsze panie obsiadywały dookoła, a młodzież się bawiła.
Pierwszą kartkę wysłałem do ojca rodzonego brata do Warszawy. To była moja pierwsza kartka, byłem gdzieś w szóstej klasie może. No ale napisałem, doszła, zaadresowałem wszystko jak trzeba.
Z dzieciństwa mieliśmy dużą kuchnię, w której była angielka i obok piec do pieczenia chleba.
No to przeważnie był w niedzielę rosół.
No drugie, no to właśnie ten rosół gotowany był kurczak podzielony. No i do tego były ziemniaki. No i jakaś tam surówka, to buraczki były, czy marchewka.
Wiadomo, że rosół ze swojej kurki. Rano mamusia już gniotła makaron, później do kościoła, wracało się z kościoła. Ja jako najmłodsza byłam zawsze z rodzicami, przyjeżdżali bracia ze swoimi rodzinami, no i było wesoło, zawsze był rosół. Kura była niedzielona, była kura cała, później ją dzieliliśmy.
Deserów nie było, coś tam, jak było to jakieś drożdżowe tam, jak to pampuchy nazywali, czy tam coś. I taki był obiad, więcej nic.
A co po obiedzie?
A po obiedzie, no bawili się. Schodzili się dzieci i grali w piłkę, tam w berka się bawiły i
Gdzie było centrum miejscowości? W naszej miejscowości, w Jabłoni Kościelnej, centrum to był tak zwany rynek. Tam odbywały się wszystkie mecze chłopaków, którzy grali w piłkę. Tam myśmy się spotykali na różnego rodzaju zabawach. Kiedyś to była bardzo znana zabawa w palanta albo jeszcze inne. W klasy, tam się to rysowało. To był taki duży, duży plac, na którym właśnie spotykały się wszystkie dzieciaki. Teraz jest tam Orlik.
A ja to się urodziłam w kościele w Chodyszewie w 1944 roku, w czasie wojny.
W kościele?
Tak, w kościele się urodziłam i
W Krynicy tam.
nie w Krynicy, w kościele, tylko to był jeszcze drewniany. I słucha pan, Niemcy już chcieli zminować ten kościół, pozakładali te miny, a tam pełen kościół ludzi był, wszystko uciekało tam do tego kościoła. No i ja się urodziłam w takiej w trupialni tam na wiórkach. <laughs> Moja babcia tego pościela, ja tam się urodziłam. I jeszcze mało tego, to jakaś kobieta wlazła mi na brzuch. Tu mamusia mówi, patrzy, płacze, z zapałkami świeci krew. Zaszyli ten brzuch i znaku nie było żadnego, a babcia moja wyprowadziła siostrę moją, która miała 4 latka i mnie taką prosto urodzona wyniosła przed kościół, dlatego Niemca pokazuje. A ten Niemiec pocałował to moją siostrę, dał czekoladę, napisał kartkę i mówi, idźcie teraz do kościoła i jak ktoś będzie tutaj, to kartkę tylko pokażcie. I wszystkich Niemców zwołał i zostawili kościół.
Cała podstawówka w dzień 1 maja miała wolne od zajęć szkolnych, ale wszyscy się zbieraliśmy, byliśmy odświętnie ubrani. Ja wtedy byłam harcerką bodajże, to musiałam być w mundurku, w tym swoim tam wszystkich Jakie tam zdobyłam sprawności, czy coś tam, to wszystko musiałam mieć poprzypinane i wtedy całą szkołą razem z nauczycielami podjeżdżał samochód, myśmy jechali do miasta powiatowego i tam były wielki obchód, to dla nas było ogromne święto. Czwórkami szliśmy przez całe miasto głównymi ulicami. Taki wielki pochód był patriotyczny.
A ja, jak u nas nie było gospodarstwa, ojciec pracował na kolei, mama zajmowała się trochę szyciem, no i nami, to jak sąsiad powiedział, że o, Danusia, to chodź razem tam z nami pójdziemy popaść krowę, jakie to było szczęście.
No. Wszystko się musiało lubić, czy się nie lubiło, czy się <laughs> lubiło, to trzeba było pomagać.
Być może, że nie wszyscy mieli tak ciężko, jak miałam ja. Była ziemia bardzo ciężka, a jesienie były nie takie jak teraz, słoneczko nie świeciło, tylko padał deszcz. Tatuś rządki z ziemniakami wyorywał koniem, a ja z mamusią graczko kopałam, buty z nóg spadały, było bardzo ciężko, tak były oklejone tym błotem, no niemiło wspominam.
Rano o 7 godzinie szliśmy na pole. Konie wykopywali ziemniaki, a my zbieraliśmy za nimi. W parach się chodziło, na działki podzielone byliśmy.
Tak, ze wsi się zbierały kobiety, no do tych wykopek, a później na koniec właśnie była taka...
Potańcówka z tego wesela była w stodole, takiej dużej, i goście spoza wesela przychodzili, ale płacili.
To tak zwana stójka.
Za wejście. No, ja pamiętam.
To tak zwana stójka.
No ale też i w pożycznym ubraniu pojechał i tam ta fura też była pożyczna, także on no biedny był, ale umiał gadać, no i oszukał to.
Przychodzili i tak stali pod tymi oknami i coraz im tam ktoś dał to wódkę, to kiełbasę, to jeszcze coś innego. A nawet bywało, że przychodzili na salę, bawili się z tymi osobami, gośćmi zaproszonymi. To była stójka.
Siostra cioteczna wychodziła za mąż, to też w jednym domu był obiad, a w drugim chodzili tańczyć.
Drużbowie między sobą, bo to kiedyś nie szło się z osobą towarzyszącą na wesele, tylko znajdowało się tam partnerkę do zabawy. To była druhna i drużban. I można powiedzieć, że to taki był, tak jak teraz, coś w stylu Sanatorium Miłości albo ten rolnik szuka żony, że coś randka w ciemno, ustawiają się druhny po jednej stronie, drużbanci, no i taki wybór był.
Randka w ciemno.
W kościele miałam pecha, bo światła nie było, więc czekaliśmy godzinę ze ślubem, żeby było światło.
To na szczęście było.
Się okazało, szczęście, nieszczęście. Także ślub tak odbył się już po godzinie.
Wyjazd był zawsze u pana młodego, tam od godziny 10 do 2, do 3 się bawili, nie część gości, a część gości zostawała. I wtedy też młody siadał do tam Konia, czy tam jakiś samochód, czy coś i jechał do pani młodej.
Późniejszy małżonek mieszkał przez drogę tylko, także nie miał gdzie zatrzymać się i robić kawalerskiego. Szedł do mnie piechotą. Oczywiście najpierw mnie zaprowadzili do ubieraczki z płaczem, tak.
A co to była ubieraczka?
To taka była wybrana kobieta, która ubierała panną młodą. Tak, tamtą stronę prowadziły druhny, z powrotem prowadzili drużbanci. No i posadzili na krześle w pokoju i mówią, że już muzykę słychać, idzie pan młody.
Posagi to zawsze wiadomo było, później dawali tam rodzice tam jakieś, ale tam pierzyny, kordły, krowa to już było, zawsze musiała być.
Krowę. Po tym obrządku każdy przychodził na takie przyjęcie, no takie śniadanie, które było nazwane suchym obiadem. I jeszcze wtedy muzykanci właśnie grali na dzień dobry.
Kiedyś to byli odpusty, tak. No i zapraszało się najbliższą rodzinę
Ustaw.
Pierścionki, piłeczki na gumeczce, wiatraczki,
Tak. Obwarzanki.
Co jeszcze?
kapiszony faceci, chłopcy, lizaki i jeszcze co w moim przypadku to odpust był taki główny 16 lipca na Matki Bożej Szkaplernej, to jeszcze musieliśmy z koleżankami i kolegami iść na jagody, sprzedać, nazbierać jagód, zanieść, zarobić jeszcze na te i można było sobie pozwolić wtedy, co się chce, to się kupowało na odpuście.
Tak. No tak.
do kościoła na mszę i po mszy zaraz do domu i robiło się poczęstunki.
Świętej pamięci Staśka, ojciec strasznie porządkowy, tam chodził, zbierał każdy kamiuszek. A my poszli do stodoły, wyciągnęli snopek słomy, rozesłali mu na całym podwórku, schowali się, co będzie. No wiadoma sprawa, co było. Posunął nam ile się dało.
I no co, no pamięta się taką radość, takie uczucie tego narodzenia się Pana Jezusa. Przychodziło się do domu, to zawsze tatuś pytał, a co tam było mu, co wam ksiądz mówił i tego, to musieliśmy jeszcze zdawać
Relacje.
takie relacje, jak to tam było w tym kościele.
Jak ja byłam dzieckiem, to najczęstszą kolędą, którą jakby śpiewaliśmy w Wigilię, to była
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
W Wigilię przygotowywało się te potrawy. Musiało być opłatek i te kapusta z grzybami, pierogi z grzybami, śledzie. Te prezenty to takie najważniejsze, bo to wszyscy wyczekują <laughs> tych prezentów, tych świąt.
No i w Wigilię robiło się zawsze, ubierało się zawsze choinkę, robiło się, gotowało się wszystko do Wigilii, na święta, także cały dzień był aż prawie Do pasterki zajęty.
W kościele zimno, jak tłoczno, bo w kościołach kiedyś było tłoczno. Bo to było w Jabłoni Kościelnej w kościele, więc było tłoczno, zimno, ale taka radość z tej pasterki to naprawdę było.
I łańcuchy się robiło z kolorowego papieru, różne gwiazdki, bombki też, aniołki się robiło.
W moim rodzinnym domu zawsze była żywa choinka, przyniesiona z lasu. Stojak był też robiony z drewna, nie tak jak teraz żelazne.
Puk, puk, kolędnicy, czy odwiedzali nas w święta?
Tak odwiedzali, mąż zawsze wychodził, zapraszał i cóż, hulanka była, była śmierć z kosą,
No i przyjdą, pośpiewają, pośpiewają.
był Herod, tak i no, pięknie, ładnie i diabeł był.
Zbierajcie się, bracia, zaraz wieczora, pójdziemy po kolędzie do tego dwora. Zbierajcie się, duży, mali, żeby nam co prędzej da. Hej, kolenda!
Czy u nas jak chodzili, to zawsze drugiego dnia świąt przeważnie. Albo czasami chodzili już po świętach.
Był tu sobie stary, upił się wina, usiadł koło pieca i sobie drzyma. Spalił sobie rękawice i obydwie nogawice. Hej, kolenda!
Mieliśmy taką krowę, co strasznie kopała i nie dała się wydoić. I na siodmakach tam u sąsiadów, u takich ludzi jednych, ona była tak na takim zadaniu, tam u nich się pasła i ja jeździłam zawsze rowerem i to krowę doić, tylko ja ją wydoiłam, ale to się zakładało takie pęto na nogę, tu się z kijem przetykało i ona na trzech nogach nie mogła kopnąć wtedy. I ja zawsze ją doiłam, tą krowę.
W naszej gminie powstał projekt A60+, ha, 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 A60+, ha, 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 A60+.